Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, i dzisiaj dla was nagrywam kolejny odcinek ze serii Little Big Planet. I jak możecie zauważyć, sackboy... Ja to robiłem, tak troszkę mi to zajęło. Nie wyszło rewelacyjnie, dobra. Wyglądam okropnie, ale dobra. Ostatnio przeszliśmy sobie fabułę Little Big Planet, więc pozostały nam misje poboczne. Dzisiaj zrobimy sobie pewną część ich i zaczniemy sobie od skoki przez kwadrat, tak? Krawat. Krawat, co jest krawat? Skoki przez krawat. Zagraj. Sprawdzimy sobie, ale zanim przejdziemy do odcinka, to sponsorem jest strona Grzybobrania, na której są super wzory na koszulki, bluzki, bluzy, kubki, naklejki, no i tak dalej. Są bardzo dobrej jakości nadruki, możecie również uzyskać bądź kupić sobie mój wzór, który również widnieje na moim profilu. Zapraszam do sklepu, oczywiście link jest w opisie tego filmu. Ja was na początek oczywiście zapraszam do pozostawienia jakiejś oceny, subskrypcji bądź komentarza, jeżeli chcecie więcej Little Big Planet na kanale, jak i również na serwer Discord, który jest oczywiście w opisie. Jest tam miła atmosfera i możecie ze mną popisać, stale jesteście informowani o nowościach. Witaj w skokach przez krawat. Przeskakuj przez krawat króla, nie daj się zrzucić, przetrwaj i jak najdłużej. Zbieraj bańki punktowe, zanim zginiesz. Okej, zeskocz do dziury, aby rozpocząć. Coś tam masz, kolego, dla mnie? Nie, tutaj nic nie ma. O! A czekajcie, ja sobie muszę tą obrzydliwą postać zapisać. Świetnie. Mogę jakoś tam wejść? Dzięki, a to się pewnie rozwali i spadnie tam do mety, jak umrę, nie? Od razu tu skoczę zapewne nawet. No, jak myślałem. Okej. A, taki krawat, dobra. Gra chyba nie jest za głośna, bo sprawdzałem na poprzednim filmie i nie wydawała się taka głośna. Dobra. To powinno być proste. Raczej nie będzie napierdzielać nie wiadomo jak bardzo. W momencie jak się znajdę przy tym zielonym czymś na lewo, to jest jakiś czytnik, co nie? No w tym momencie powinien skoczyć, tak? Bo respi bańkę i to właśnie ten moment, kiedy jest to po prostu bardzo bliziutko. No już trochę szybciej. Ale muza w tle, nie? <laughs> Ale jaja. Ciekawe, czy da się to zrobić na nieśmiertelności, żeby nie umrzeć. Nie no, nie da się. Te poboczne jakby są tak skonstruowane, że ich się nie da zrobić tak, nie? Że po prostu przejść. Tutaj umierasz albo trwa to nieskończoność. Tak mi się wydaje. Dobra. Ty, czemu mnie to przesuwa jakoś dziwnie?
Ale to jest teraz szybkie, nie? To już nie ma żadnej zasady ze z tym znacznikiem na lewo. Ja po prostu muszę skakać. O mój Boże! A! Zostaw mnie! No trudno, no nie udało się. Do końca, ale i tak było dobrze chyba. Jej, mam naklejkę na rękawie. No tak nie powinno być. Dobra, potem ją usunę.
Thank you very much.
Wow! Lecimy, lecimy dalej. Fajne. Fajne to było. Czekaj, co? A jakie to są bańki jeszcze? Nie ma, to trzeba... Dobra, nieważne. Następny poziom poboczny jest to wyzwanie wspinaczki na zamek. Spodziewam się jakiejś wspinaczki na szczyt, tak? Ej, fajne są te poziomy bonusowe. Bardzo mi się podobają. Ale i tak, szukanie skrytek to jest coś, co musi być, nie? Na lewo widzę, że chyba możliwości pójścia nie ma. Witaj w wyzwaniu wspinaczki na zamek. Wygraj z czasem i jak najszybciej dotrzyj na metę, żeby mieć dobry wynik. Pamiętaj, zbierając bańki punktowe zatrzymasz zegar i zdobędziesz punkty. Spoko. Lecimy! Na razie bardzo łatwo. To chyba będzie miało koniec, skoro to ma jakiś tam swój konkretny limit czasu, nie? Pa, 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 pa. Ej, ta muzyka jest tak dobra! Aha. Ta nuta jest tak świetna. Ale wzięli jakiś tutaj poleciał montaż tej muzyki. Wyciszone są instrumenty w tle. Delikatnie. Niektóre. Tak mi się wydaje. Inaczej brzmiała ta muzyka, na pewno. Chyba, że mi się coś pokićkało z kolei. Nie, może tak być. Ej, bo mało czasu. Czemu tak mało czasu? Nie! Bardzo mało czasu. A parkour jest, no, trochę taki sobie. A, czaję czemu. Bo to musi być do góry. Czemu tak się wydarzyło, mam na myśli, nie? A prawdopodobnie wtedy nie miałem tak maksymalnie. Ej, zegar się zaciął! O dobra, <laughs> działa. Nie wiem, czy widzieliście. Jakoś idealnie się spojrzałem na zegar, kiedy się zaciął. To śmiesznie. O, udało mi się doskoczyć. Wow. Powtórka.
I myk, checkpoint. Ale chyba się i tak nie wyrobię, nie? Ja musiałbym to zrobić chyba bezbłędnie, żeby się wyrobić. Chyba że na ostatniej sekundy. O! Udało się. Udało się! To nie było takie ciężkie w wypadku takim. Bezśmiertnie? Co ty gadasz? Aha. I nic w związku z tym. Bardzo źle. Ale mam fajny miecz, nie? Zielony. Jak na profilu! Znaczy... Chyba na profilu na YouTubie nie mam wizerunku miecza, ale generalnie mam ten miecz. No generalnie go mam. Nie wiem, jeżeli kojarzycie, to mam drugi kanał. Avi po polsku, więc polecam, ktoś nie wie. Nagrywam tam stricte Transformice. No i lecimy. Jazda na deskorolce. Minęło ledwo 7 minut odcinka, my już robimy trzeci poziom. Masz ochotę na wyścig? Chwyć deskorolkę i pchnij ją, żeby ruszyć. A potem szybko na nią wskocz. Chwyć, gdy znajdziesz się na desce i naciskaj przycisk X, aby przyspieszać. Boże, on się śmieje, nie mogę się skupić, nie? Już przestał w końcu. Wygraj z czasem i jak najszybciej dotrzyj na metę, żeby mieć dobry wynik. Spoko, pani deskorolko na samochodzie. Czy bardziej pan? Halo? Deskorolka mnie nie słucha. Dobra, lecimy. Ale rock'n'rollowe ręce. Myk. Oho, kurde. Siu. Ej, bardzo fajny poziom. Bardzo mi się kojarzy z tym... O! Z takimi jakby poziomami na YouTubie. Boże, jak nagrywali niektórzy, tak lecieli deskorolką i się rozwalali głupio, nie? Kojarzycie na pewno. Ej, bardzo fajne. Ale szybkie. Fajne, szybkie. Fajne. <laughs> Nie wiem, czy odcinek na te bonusowe, poboczne jakieś poziomy był dobrym. Mogliśmy to w sumie robić w trakcie, nie? Ale dobra. Nie zrobiliśmy taki trudno. Tutaj generalnie jak nie mam jakiegoś poziomu pobocznego, to wyskakuje jako taka kłódka, nie? Więc tutaj mamy wszystko. Tutaj też mamy wszystko. Fajnie. Robimy płonące huśtawki. Łatwy? A co, jest jakiś trudny? Tutaj co to jest? A, to nieważne. Płonące huśtawki łatwy. Chyba łatwe. <laughs> Chyba to będzie łatwe, mi się wydaje. O, znowu ty, głowa. Biegaj oraz skacz po huśtawkach i nie śmiej się, no. I nie usmaż się na ognistych przeszkodach. Wygraj z czasem i jak najszybciej dotrzyj na metę, żeby uzyskać dobry wynik. Już to jest standard. To już po prostu jest standardowe. A mogę bańki jakieś dobyć? Tutaj nie ma baniek.
Bo ej, ta muzyka też jest taka klasyczna, nie? Jeżeli to czujecie. Dobra, przejdę sobie tak. No ja nie wiem, po co tutaj mam na tym biegać, jak mogę bokiem. Ale ten czas zapieprza. Bo to jest takie szybkie, dlatego. Bez problemu. No i fajnie. Dalej. To był najszybszy poziom, jaki naprawdę był w tej grze. A, bo to był... Rozumiem. To ma poziomy trudności. To był taki naprawdę łatwy. No to nie powiem, czegoś takiego się nie spodziewałem. Lecimy z poziomem średnim. Graj. Zobaczmy. Mam nadzieję, że będzie tak samo łatwy, nie? Chociaż może trochę trudniejszy by był fajnie. Chyba to samo gada. To jest na pewno ten, który ja wybrałem. Ja no chyba średni. No, to jest co innego. No, jak to jest wszystko, to dalej jest łatwo, nie? Ale o ile to jest naprawdę, tak wiecie, wszystko, wszystko. Ale już chcę poziom trudny, poziom ciężki. To mnie interesuje, a nie jakieś łatwości. Chwila, naprawdę to jest wszystko. To jest wszystko, ale stypa, <laughs> ale stypa. Dobra, dalej, dalej. Jeszcze może takiego speedruna tym zrobić, że masakra. Mam oko niedokolorowane, ale moja postać jest generalnie brzydka, muszę ją poprawić. Szkoda, że nie ma takich okularków. Po prostu. Musiałem sobie jakoś dokleić śmiesznie. Dobra, poziom trudny, tak? Lecimy z poziomem łatwym V3. Ty gadasz to samo, co gadałeś. Zobaczymy, czy chociaż umrę raz. To ciekawe, czy mi się uda umrzeć. Ale wątpię, no. Jak ja to speedrunuję, widzicie? O! Ej, dobra, tego nie zauważyłem. To było skubane. Ale dalej, no, pozostaję przy tym, że to jest za łatwe. To, że złapali mnie na to, że się nie za bardzo skupiłem, no bo wiadomo, skupiłem się na tym, żeby to wyspeedrunować i ich upokorzyć jak najbardziej, nie zmienia faktu, że jest to łatwe, nie?
Chyba zmieniam... Nie, to dalej jest łatwe. Po prostu się tego nie spodziewałem, chociaż było to oczywiste. To mi się bardzo kojarzyło z taką grą. Była kiedyś taka gra, nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale generalnie gra dzieciństwa, nie? Większość z was chyba wie, o co mi chodzi. Jest taka po prostu piłka i ona sobie tak spadała jakby na dół, nie? I na dole były właśnie takie dwa tego motywu rzeczy, które odbijały tą piłkę do góry. Ale unikłem. Ja się unikłem, przeskoczyłem pół mapy. Ej! Najgorsze jest to, że jak sackboy się odbije pod takim kątem, to on nie jest w stanie jakby tego wyhamować. On po prostu leci wprost na ogień. Do przodu, do tyłu, nie ma mowy, nie? O czymś takim. Dobra, koniec. Łatwo. Bardzo łatwo. Żadnej trudności nie było. Czy była jakaś tam, wiadomo, ale no może nie trudność, a bardziej brak skupienia. No, było to spoko. I fajna muzyka. Fajne misje poboczne generalnie. Te trzy, tak? Chociaż tutaj już umarłem, to już nie mam tego symbolika nieśmiertelności, tak? Dobra, kolejny poziom. Wskocz do tunelu, unikaj pułapek z kolcami, wygraj z czasem i jak najszybciej dotrzyj na metę, żeby uzyskać dobry wynik. Pamiętaj, zbieranie baniek, punktów, ble, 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 gadanie jak zawsze. Dobra, lecimy. O! Nie bardzo wiem, co się dzieje. Ale mamy checkpoint, a ja nie widzę baniek żadnych. O, są. Są bańki! Ała. Ale muza, nie? A, nie mam na tym skakać, dobra, czaję. Nic nie robię. Ale muza, ej, muza niszczyciel. Te dałoby się to przejść, nie ruszając się dosłownie? To może taki don't move, nie? Wiecie, motyw mapy normalnie z Happy Wheelsa. <laughs> Ale zdjęcie poszło. O, jednak trzeba się ruszać. Wzięło mnie z zaskoczenia. Skubany. No nie, nie zdążyłem. Ale żal. Zabrakło mało, nie? 1200.
Me. Nie jestem z tego zadowolony. No ale no nie będę tego też powtarzał, no wiadomo, no po co? Nic z tego bym nie miał. Szkoda, że się jakiś nagród nie dostaje. No chyba na poważnie nie ma z tego żadnych nagród. Skoki surykatek. O, to będzie ciekawe. No, to będzie ciekawe. Pamiętam te. O właśnie. Hej, bez futrzaku, umiesz skakać? Przeżyj i jak najdłużej zbieraj bańki punktowe. Nie daj się szybko zabić. Unikaj rozżarzonych węgielków i nie spadnij z surykatek. Naciśnij czerwony przycisk, gdy zechce ci się zacząć hihi. Okej, w taki sposób zacząć, bo... Dobra, nieważne. Trochę to po prostu sus było, nie? Bez tego przecinka. Mam nie spaść z surkatek? W sensie te surkatki będą powoli zanikać? Coś będzie się na nich pojawiać? O co chodzi? Ile baniek! A! Impostory! W taki sposób. Nie no, impostory to nie fajnie. Hopa! <laughs> Jakoś tak skoczę mega do góry, nie? Staram się. Ale chyba się nie da jakoś tak mega wysoko. Dobra, nie będę skakał. To będzie mnie samo wybijać może. No już z RNG jak mnie wysoko wybije. No, totalnie RNG. Chyba zależy od tego, pod jakim kątem stanę sobie na tych surkatkach. Bez futrzaku. No jak w ogóle śmiał mnie tak nazwać, nie? <laughs> Ale pamiętam, tak nazwali. No ja to... To nie było tak dawno temu, jak zacząłem nagrywać tą serię. A łapie mnie nostalgia, to jest powalone. Znaczy ta gra generalnie jest nostalgiczna, nie? Bo to jest jednak faktycznie gra dzieciństwa ogólnie. Więc... Teraz sobie tak stricte przypominamy tą grę, ale zajebiste. Okej, tam coś, jakieś roślinki dziwne. Nie wiem, jak miałem to zrobić. Ale jakiś achievement wpadł. Ja nie wiem, czy to w ogóle było widać, że 8 miałem tego. Combo 8, nie? Dobra, zrobione. Ciekawe, jak długo to by trwało, tak w sumie mnie ciekawi. Nie mam pojęcia. Właśnie zawsze mnie to właśnie zastanawiało, czy takie poziomy, one mają w ogóle koniec? One się jakoś kończą, czy one tak po prostu są... Po prostu są. O, nie mam kluczyka! A czy ktoś mi pisał kiedyś, że w ogóle na jakichś tam pojedynczych poziomach tam znaczy, nie, że pozapominałem, ale nie zauważyłem.
Faktycznie, bywało coś takiego. Czekajcie, no ej, nie pomijaj mi leveli, czekaj. Tu pójdę do góry, zobaczę, gdzie mi może brakować. Dobra, na tych najcięższych na szczęście wszystko mam uzupełnione. Tutaj, tutaj, wszystko jest. Wszystko jest. Tylko tutaj jeden poziom. Ha, czekaj, nie tutaj. Tutaj! Nie, nie, gdzie ja to byłem, ty? Tu! Tylko jednego poziomu brakuje. Trzeba go uzupełnić. Na następny odcinek postaram się go zdobyć, je znaleźć tam. Wiadomo. Biegnij w lewo i prawo, żeby wpadać do dziur w platformach. Unikaj potwornego gazu u góry i na dole. O nie, wiem co to jest za poziom. Ej, zajebisty to jest poziom. Na dole, przeżyj jak najdłużej i zbieraj bańki punktowe. Zanim zginiesz, naciśnij czerwony przycisk, żeby zacząć. Tak? Tak twierdzisz? Dobra. Bez przedłużania. To jest crazy generalnie. Jeszcze raz. Ja myślałem, że to może tylko z góry być. O, zamknij się, gościu. No bez przesady, że w taki durny sposób to... Ej, no ale to są dwa pod rząd, no co to ma być w ogóle, ej. No chyba trzeba poczekać sobie, aż to... Całe tam... Pójdzie do góry, nie? Dobra, bo to już leci powoli... Naprawdę wysoką prędkością. Nie możesz za szybko spadać w dół. Nie, nie spadaj w dół. To przyspiesza czy coś? To będzie tak po prostu łatwe. Jakieś przeszkody po drodze. Nie! Dobra, nie robię tego. To jest durne. Nie podoba mi się. Koniec z tym. Nie podoba mi się. Bardzo niefajny level. Najgorszy. Najgorszy poziom. Jestem zły. Tak. Sackboy jest zły. Słuchajcie. Ja bym jeszcze jakoś zniósł, ale Sackboy jest wkurzony. Dalej. Nie podoba mi się. Zawiodłem się. <laughs> Nie wiem czemu, tak jakoś. Dobra, ostatni poziom na dzisiejszy odcinek. Jest to labirynt baniek? Będzie multum baniek może. Ej, fajny byłby taki poziom, gdzie jest dosłownie zasrane bańkami. Chciałbym takie coś. Pchaj kawałki gąbek, żeby jak najszybciej przejść przez labirynt, unikając rozszarzonych węgielków, tak? Wygraj z czasem i jak najszybciej dotrzyj na metę, żeby uzyskać dobry wynik. Pamiętaj, zbieranie baniek punktowych trzeba zatrzyma czas i da ci punkty. Czy wtedy te... Co się czas zatrzymał, to było przez to, że bańki... Ty, o, faktycznie tak to działa! Nie wiedziałem, a pisali tam. Ale ja wtedy jakoś to źle zrozumiałem, myślałem, że jakieś, no... Jakieś dziwne rzeczy on tam gada, nie? A to rzeczywiście to jest mechanika gry, ale jaja.
A jak mam to przejść? A, przesuwając te dziwne drążki. Ale to... Okej, tutaj jest jakby pokazana taka dźwigienka. Nie da się niektórych przepchać tak po prostu. No niech będzie. No i tam jeszcze jest meta, nie? Dobra, ale my sobie pozdobywamy może troszeczkę ich. Tych baniek jednak. O, nie zauważyłem. Przepraszam. Się Sackboyu. Musiało cię to trochę zaboleć. A raczej bardziej zapiec, nie? Niczym jak po ostrym kebabie. Oła. Znowu, przepraszam. Szmatko zgrabko, tak? Dobra, lecimy do mety. Nie ma co dalej tutaj czekać. Myk! Punkt 10 tysięcy. Ej, to jest bardzo dobry wynik. Ogólnie to jest dobry wynik. I przybliżenie. Świetnie. Fajnie. 10 koła to jest bardzo dobry wynik. Number one jestem. No tak, kto by pomyślał. Dalej. Dobra, no to tyle będzie z tych pobocznych poziomów. Następny odcinek nadrobię sobie ten wesela, czego nie zebrałem. No i robimy kolejne poziomy. Zobaczymy, może w następnym odcinku uda nam się skończyć wszystkie. Chociaż nie, będzie jeszcze. Chociaż mi się wydaje, że będą jeszcze z tego z dwa odcinki pobocznych poziomów. Na razie wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do pozostałych odcinków z Little Big Planet. Do pozostawienia oczywiście jakiejś oceny, subskrypcji bądź komentarza, jeżeli chcecie więcej Little Big Planet, jeżeli tę grę lubicie. Jak i również zapraszam was na mój serwer Discord, który jest w opisie, możecie tam ze mną popisać i stale jesteście informowani o nowościach. Tak. Aha, no i tam wspominałem o drugim kanale. No to jeżeli chcecie, lubicie Transformice, może nie znacie, to zapoznacie się, bardzo fajna gra, polecam. To zajrzyjcie sobie, tam chyba w opisie też mam link do mojego drugiego kanału, więc do zobaczenia, no i cześć. Najwyżej w opisie kanału, czy po prostu jak wejdziecie sobie na mój kanał, jak macie te filmiki, nie, na mojej głównej stronie jakby kanału, to gdzieś sobie w dół scrollujecie i tam są polecane kanały przeze mnie. Bo tam właśnie to jest, no. No, tak. Do zobaczenia i cześć. No i pa, pa. O, o! Pożegnam się z Sackboyem mieczem, o.